Dzieci te przed narodzeniem utracone do tej pory nie miały takiego miejsca, a przecież skoro wyznajemy, że życie jest świętym od początku do końca, dlatego też to miejsce, przy którym się gromadzimy dzisiaj, jest dla tych dzieci takim miejscem świętym.
Pan z wami. Między świętymi radować się bez końca przez Pana naszego.
Chcemy być z tymi, którzy w dalszym ciągu cierpią, bo płaczą, a często po nocach okazuje się, że te dzieci oczekiwane miały swoje imiona, miały swoje rodziny, kochające rodziny i dlatego też tym bardziej jesteśmy z nimi.
Bólem serca. Któryś nie Panie, niewiele dokąd idziesz, ja Tu na cmentarzu.
A teraz te rodziny mają swoje miejsce, gdzie będą mogły już nie tylko w symboliczny sposób pożegnać dzieci, które utracili w wyniku poronienia do dwudziestego drugiego tygodnia życia.
Ty dotąd się bólu Matko Pięknej Miłości, módl się za nami.
Pochówki odbywać się będą dwa razy do roku.
Dlatego też wiarą, wdzięcznością, wiarą zatem i miłością.
Szczątki tych dzieci są gromadzone w szpitalu, w specjalnie do tego przeznaczonym miejscu.
Niech się nie trwoży serce wasze.
Następnie po skremowaniu są chowane w jednej urnie.
Wierzycie Gładziłeś nasze grzechy, zmiłuj się nad nami.
Ponad dwa lata temu Rada Miasta w Pile podjęła uchwałę, że dwa razy do roku, w marcu i właśnie w październiku, takie pochówki będą się odbywały na koszt gminy.